Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dobry wieczór. Witam bardzo serdecznie w kolejnym dniu naszej modlitwy. Dzisiaj jesteśmy w lepszej jakości nagrania. Moi drodzy, ja chciałbym dzisiaj w tej naszej modlitwie studniowej w szczególny sposób Panu Bogu polecać osobę Piotra. Chcę się za niego modlić, natomiast wy piszcie również swoje komentarze, swoje intencje tak naprawdę, które będą pojawiały się na ekranie. Ja, ponieważ jestem dzisiaj troszkę dalej od laptopa, to nie będę ich czytał na głos, natomiast niech was to nie zniechęca, ale te intencje piszcie, w nich również będziemy Panu Bogu polecać, w naszej modlitwie będziemy je Panu Bogu polecać. Zatem, żeby już nie było zbędnego gadania, to wyciszamy się chwilę, czekamy jeszcze ewentualnie na osoby, które do nas dojdą, do naszej modlitwy i zaczniemy już naszą modlitwę do Pana Boga.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata, dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata, dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Pana Jezusa jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Pana Jezusa jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Pana Jezusa jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Święta Siostro Faustyno, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Serdeczne dzięki za modlitwę. Moi drodzy, dzisiaj jest czwartek. Tydzień temu mieliśmy medytację, krótką medytację Słowa Bożego z Ewangelii Niedzielnej. Dzisiaj też dla wytrwałych zapraszam na Ewangelię, która będzie w najbliższą niedzielę, 8 marca. Jest to Ewangelia o przemienieniu Jezusa na górze Tabor. Za chwilę pomodlimy się tą Ewangelią. Poprowadzę w oparciu o to Słowo Boże krótką modlitwę, krótką medytację. Zachęcam i zapraszam do tego, żeby pozostać. Oczywiście widzimy się jutro na Koronce do Miłosierdzia Bożego o 21:00.
Witaj na medytacji ignacjańskiej online. Jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, za chwilę usłyszysz krótką instrukcję. Medytację rozpoczynamy w czwartek o 21:00 na facebookowej stronie DDM Studnia. Wyłącz urządzenia, które mogą Ci przeszkadzać w modlitwie. Zajmij wygodną pozycję, najlepiej siedzącą. Spróbuj wyciszyć swoje myśli i uspokoić oddech. W trakcie medytacji niczego nie pisz. Możesz przygasić światło i zamknąć oczy. Zaufaj Bogu. On sam poprowadzi Ciebie w medytacji. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Po 6 dniach Jezus wziął ze sobą Piotra, Jakuba oraz brata jego Jana i zaprowadził ich na górę wysoką osobno. Tam przemienił się wobec nich, twarz jego zajaśniała jak słońce, odzienie stało się białe jak śnieg. A oto ukazali się im Mojżesz i Eliasz rozmawiający z nim. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Jeśli chcesz, postawię tu 3 namioty, jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Gdy on to jeszcze mówił, oto obłok świetlany osłonił ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie, Jego słuchajcie. Uczniowie, słysząc to, upadli na twarz i bardzo się zlękli. A Jezus zbliżył się do nich, dotknął ich i rzekł: Wstańcie, nie lękajcie się. Gdy podnieśli oczy, nikogo nie widzieli, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, Jezus przykazał im, mówiąc: Nie opowiadajcie nikomu o tym widzeniu, aż Syn Człowieczy zmartwychwstanie. Niech nasza modlitwa, medytacja Słowa Bożego rozpocznie się od wyciszenia. Uspokój swojego ducha. Poproś, aby wszystkie Twoje myśli, decyzje, czyny, zamiary były skierowane ku większej chwale boskiego majestatu. Oczyma wyobraźni zobacz tę scenę, zobacz Jezusa na górze Tabor, jego uczniów Piotra, Jakuba i Jana.
I prośmy w tej medytacji Słowa Bożego o przemianę naszego życia, o przemianę serca, o to, by moje serce przemienione było na wzór serca Pana Jezusa. Chciałbym Cię teraz zaprosić do posłuchania kilku myśli związanych z tą Ewangelią. Jeśli jest coś, co jakoś bardzo porusza, dotyka Twojego życia, Twojego serca, Twoich pragnień, to pozostań przy tym i módl się tak, jak potrafisz. Jezus idzie na górę, nie idzie tam sam. Zabiera trzech uczniów, apostołów. To była dość męcząca wyprawa. Reszta uczniów zostaje. Trzech idzie z Jezusem. Można powiedzieć, że idą ci, którzy są już na to gotowi. Jezus zawsze pozostawia wolność. Jako człowiek Jezus miał coś, co my dzisiaj możemy nazwać kręgiem przyjaciół. Ci trzej uczniowie, apostołowie często pojawiają się w Ewangeliach. To był taki najbliższy krąg Jezusa. Kolejny krąg to są apostołowie. Kolejny to uczniowie, mężczyźni, kobiety i wreszcie kolejny krąg to są tłumy, które go słuchają. My też potrzebujemy takich kręgów, ludzi znajomych, bliższych, dalszych, przyjaciół. Nie możemy wychodzić w relacjach z założenia, że wszystkich będziemy traktować porówno. Myślę, że chodzi o to, by uczyć się wystrzegać skrajności, które mogą nas czasem nawiedzać. Wszystkim mówię wszystko, nikomu niczego nie mówię. To są skrajności. I jest jeszcze jeden krąg, do którego Jezus nie wpuszcza nikogo. To jest krąg On i Ojciec. Najbliższa więź. Jezus, który modli się do Ojca i ta modlitwa go przemienia.
My nie za wiele możemy powiedzieć o tym, jak Jezus się modlił. Trochę o Grójcu wiemy. Jezus modlił się zawsze przed dokonaniem wyborów. Rozeznawał i modlił się. Kiedy się modlimy, to na naszej modlitwie możemy przyglądnąć się swoim decyzjom. Co ja przynoszę na modlitwę? Na pewno jak obserwujemy modlitwę, też tę, która jest opisana w Ewangelii, to Jezus bardzo często modlił się chwaląc Ojca. Jezus, chwaląc Ojca, czuł się przemieniony. Tam, gdzie jest chwała, tam, gdzie jest chwalenie, tam jest życie. Chwałą Boga jest żyjący człowiek, mówił święty Ireneusz. A jak wygląda moje chwalenie Boga? Więcej chwalę, czy więcej narzekam? Dla Jezusa modlitwa była wytchnieniem, a nie jakimś zadaniem do wypełnienia. Jeśli brakuje mi czasu na modlitwę, to może być tak, że jej aż tak bardzo nie potrzebuję. Na ile modlitwa, ta, którą odmawiam, mnie regeneruje, odmładza, napełnia siłą do życia. Jezus dla modlitwy pozostawił wszystko. Jego modlitwa była serdeczną relacją z Ojcem. Ta bliskość go przemieniała, tak jak na górze Tabor. Czy ja mam takie miejsce przemiany, gdzie jest moja góra Tabor, gdzie ja mogę nabrać trochę dystansu do tego, co mnie otacza na co dzień? Pan Jezus jako człowiek szukał woli Ojca i w tym szukaniu też był bardzo podobny do nas.
Jak ja szukam woli Ojca? Czy w ogóle jej szukam? Co mi pomaga rozeznawać wolę Ojca? Jest taki fragment mówiący też o przemienieniu, bodajże w Ewangelii Świętego Łukasza, że apostołowie na tej górze Tabor byli zmożeni snem. Nam też może zdarzyć się uśpienie umysłu, serca. Takim przysypianiem może być jakiś nasz wewnętrzny letarg, który prowadzi do tego, że nie ma we mnie refleksji. Przyśpieniem może być moja wygoda, żeby jakoś to było. Co jest moim snem? Co powoduje we mnie uśpienie? Jezus chce przychodzić do nas. Doświadczenie Boga jest zawsze pozytywne. Ale muszę pamiętać o tym, że nie zatrzymam Boga dla siebie. Święty Ignacy mówił, nauczyć się wykorzystywać takie chwile, miał tu na myśli chwile z Bogiem, gromadząc je na przyszłość. Prośmy w tej modlitwie o to, byśmy byli wierni Chrystusowi. Byśmy sięgali po modlitwę nawet wtedy, kiedy jest nam po ludzku ciężko, jesteśmy w jakimś śnie, w jakimś letargu. Prośmy o to, by ta modlitwa nas regenerowała, odmładzała, by dawała nam siłę do życia w codzienności, by przemieniała nasze życie.
Byśmy wychodząc z modlitwy, ze spotkania z Bogiem, mieli siłę do życia, mogli powiedzieć, to był dobry czas, mój czas, moje spotkanie. Chciałbym, żebyśmy teraz zakończyli naszą modlitwę wspólną modlitwą, której nauczył nas Jezus Chrystus, czyli modlitwą Ojcze Nasz. Niech ta modlitwa Słowa Bożego przyniesie owoce w naszym codziennym życiu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Moi drodzy, bardzo dziękuję za dzisiejszy wieczór i za dzisiejszy czas modlitwy. Zapraszam do śledzenia naszego fanpage'a Diecezjalne Duszpasterstwo Młodzieży Studnia. Zapraszam każdego dnia o 21 na modlitwę, na koronkę do Miłosierdzia Bożego. Życzę dzisiaj wszystkim dobrego wieczoru i spokojnej nocy. Dziękuję i do zobaczenia.